Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, umiłowani bracia i siostry, witam Was serdecznie. Spróbujemy się dzisiaj zanurzyć w Słowie Bożym, które skierowane jest do nas na wtorek, 31 marca. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli więc do niego Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim, po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w niego. Umiłowani bracia i siostry, nie inaczej jest w czasach współczesnych, nie inaczej jest teraz, gdy rzeczywiście człowiek zastanawia się, jaki może spotkać go koniec. Gdy człowiek zastanawia się, czy dziś będzie zdrowy, czy jutro okaże się, że zachorował. Nie inaczej jest w naszej codzienności. Powinniśmy mieć świadomość, że jeżeli nie nawrócimy się do Jezusa, nie uwierzymy w Niego z głębi naszego serca, to może się zdarzyć, że umrzemy w grzechach. To może się zdarzyć, że nie zdążymy się pojednać z tym, który ze swojej miłości dał nam swojego Syna, z Bogiem Ojcem, który jest Ojcem miłosiernym i zawsze czekającym na nasze nawrócenie. Ten czas Wielkiego Postu, który jest nam dany, jest także zadany, abyśmy z niego korzystali po to, by jeszcze głębiej zanurzyć się w głębie Bożego miłosierdzia, by wejść w ten sens, to przesłanie, w którym Bóg do nas mówi i pragnie naszego nawrócenia. Za każdy grzech, który popełniliśmy, On jest w stanie udzielić nam rozgrzeszenia, jeżeli uwierzymy, jeżeli będziemy żałowali i dokonamy prawdziwego nawrócenia swojego życia. Ale musimy w Niego uwierzyć. Musimy uwierzyć, że jest jedynym Panem i Zbawicielem i w Nim jest cała nasza nadzieja.
A w dobie tego, co dzieje się współcześnie na świecie, powinniśmy jak najbardziej zanurzyć się i zaufać Bożemu miłosierdziu w naszej modlitwie, ale także w naszej życiowej postawie odpowiedzialności za drugiego człowieka, którego obok nas daje Pan Bóg. Zróbmy wszystko, by kiedy ta pandemia ustanie, abyśmy stawali się jeszcze mocniejszymi i lepszymi ludźmi względem drugiego człowieka, wypływającymi z naszej miłości do Boga i do tego, którego Pan Bóg stawia na naszej drodze. Dzielmy się wiarą jak chlebem. Dzielmy się nadzieją na lepsze jutro, bo na pewno przyjdzie taki dzień, że będzie dobrze. I dzielmy się miłością z najbardziej potrzebującymi, których Bóg stawia wokół nas, których Bóg stawia na drodze naszego życia. Trwajmy w zdrowiu i nie dajmy się, umiłowani bracia i siostry, zwieść szatanowi. Zróbmy wszystko, by to Jezus królował w naszych sercach. Niech wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.